W lipcu tysiąc osiemset czterdziestego roku mieszkańcy Winsted, małego miasteczka w Connecticut, doświadczyli niespotykanego deszczu. Z nieba spadły krople, które były nie tylko czerwone, ale również miały dziwny zapach. Początkowo nie było pewności, czy rzeczywiście była to krew, czy też substancja o podobnym kolorze. Zjawisko to wywołało poruszenie w lokalnej społeczności, ponieważ nigdy wcześniej czegoś podobnego nie zaobserwowano. Kiedy badacze próbujący wyjaśnić fenomen przeprowadzili badania, stwierdzili, że czerwona substancja nie jest krwią ani żadnym znanym materiałem organicznym, a raczej jakimś rodzajem organicznego pyłu, który mógł zostać uniesiony przez wiatr z odległych miejsc. Istniały również przypuszczenia, że deszcz mógł zawierać fragmenty roślin, takich jak algi lub muszki, które w odpowiednich warunkach atmosferycznych mogły nadać cieczy czerwonawy odcień. Inna teoria mówiła o możliwości atmosferycznych warunków, które umożliwiły zatrzymywanie takich cząsteczek w chmurach. To by tłumaczyło, dlaczego tylko część obszaru została objęta tym dziwnym deszczem, a inne rejony nie doświadczały tego zjawiska. W swoim prowokacyjnym dziele, zatytułowanym Księga Potępionych, Charles Fort uchwycił istotę tego, co nazywał potępionymi danymi, informacjami odrzuconymi przez współczesną naukę, ponieważ nie pasowały do powszechnie akceptowanych przekonań. Książka jest zbiorem historii, które wówczas i nadal uchodziły i uchodzą za niewytłumaczalne lub nieistniejące w mainstreamowej nauce. Fort podkreśla, że w historii istnieje wiele przypadków, które zostały ignorowane lub ukryte przez autorytety. Chociaż książka ma charakter kontrowersyjny i pełen spekulacji, jest również uznawana za prekursorski tekst w badaniach nad zjawiskami paranormalnymi i w dziedzinie pseudonauki. Księga Przeklętych jest również punktem wyjścia dla współczesnych teorii dotyczących nieznanych fenomenów, a także inspiracją dla twórczości takich autorów jak Lovecraft. Fort odważnie krytykował główny nurt naukowy, zarzucając mu konformizm i brak gotowości do wyjścia poza utarte schematy w poszukiwaniu trudnych do uchwycenia prawd podważających przyjęte założenia. Porównał ograniczone myślenie niektórych naukowców do fundamentalizmu religijnego, sugerując, że pozorny konflikt między nauką a religią to jedynie odwracający uwagę pozór. W jego oczach nauka często przybierała formę de facto religii, kurczowo trzymając się swoich dogmatów. Jednym z fascynujących przykładów, które analizuje, jest tajemnicza poświata na niebie, zaobserwowana na całym świecie i powszechnie przypisywana dramatycznemu wybuchowi wulkanu Krakatau w tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim roku. Fort kwestionuje tę narrację, argumentując, że dziwne światło pojawiło się na wiele miesięcy przed erupcją. Zasugerował, że zamiast wyjaśniać to zjawisko, naukowcy uczynili z Krakatau wygodnego kozła ofiarnego dla wydarzenia, którego nie potrafili w pełni zrozumieć. Tym samym Fort wprowadza czytelnika w fascynującą podróż po świecie interpretacji zjawisk, które wymykają się racjonalnemu pojmowaniu natury. Tak, U F O też tu będzie.
Albany, Nowy Jork, szóstego sierpnia tysiąc osiemset siedemdziesiątego czwartego roku. Tego pamiętnego dnia na świat przyszedł Charles Hoy Fort, urodzony w zamożnej, lecz naznaczonej trudnościami rodzinie. Jego wczesne życie zostało na zawsze odmienione, gdy przed ukończeniem piątego roku życia stracił matkę, Agnes Hoy. Pozostawiła ona jego, czule nazywanego Todim, i jego dwóch młodszych braci pod opieką surowego ojca, Charlesa Nelsona Forta. Despotyczny Charles senior rządził domem twardą ręką, a jego przemoc fizyczna wzbudzała w dzieciach strach zamiast miłości czy szacunku. Mimo przytłaczającej atmosfery w domu, duch młodego Todiego nie został stłamszony. Jego psotna natura i niezależność stanowiły formę buntu przeciwko ojcowskiej tyranii, zaszczepiając w nim głęboki sceptycyzm wobec autorytetów, który towarzyszył mu przez całe życie. Religia oraz rygorystyczne nauki szkolne nie miały nad nim władzy. Zamiast tego cechowała go nienasycona ciekawość świata oraz zamiłowanie do zbierania informacji. Edukacja Forta zakończyła się, gdy porzucił szkołę średnią i rozpoczął nowy etap życia na Brooklynie, gdzie rozwijał swoją pasję do dziennikarstwa. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku, dysponując skromnym spadkiem, wyruszył w niezwykłą podróż, pokonując trzydzieści tysięcy mil w ciągu trzech lat. Jego celem było zdobycie doświadczeń i wiedzy, które pogłębiłyby jego zrozumienie życia. Jednak w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym roku choroba przerwała jego wędrówkę, zmuszając go do powrotu na Brooklyn. Tam los ponownie zetknął go z Annie Feeling, znajomą z dzieciństwa z Albany. To właśnie ona, z troską i oddaniem, pielęgnowała go podczas rekonwalescencji, co zaowocowało miłością. Pobrali się w październiku, lecz ich wspólne życie nie było łatwe. Annie pracowała jako praczka, a Fort z trudem zarabiał jako zmywacz naczyń. Mimo przeciwności losu wspólnie stawiali czoła trudnościom, budując swoją przyszłość na fundamencie miłości i wytrwałości. Gdy świat Forta zaczął zamykać się wokół niego, zanurzył się coraz głębiej w barwne krajobrazy wyobraźni i metafizyki. To właśnie w tym przełomowym okresie zetknął się ze swoimi bóstwami. Nadał im cztery imiona, z których każde symbolizowało aspekt jego drogi życiowej, prowadząc go ku nieznanemu przeznaczeniu i kształtując przemianę z buntowniczego syna sklepikarza z Albany w enfant terrible nauki. Te bóstwa. Rozkład symbolizujący nadzorowanie istnienia, odnoszące się do pięknie zgniłego życia. Amorfa, związane z deformacjami i nieregularnością, symbolizujące brak formy i struktury. Syntetyka, reprezentujące łączenie różnych elementów w nowe całości. Wyrównanie symbolizujące równoważenie, harmonizowanie różnych sił i elementów w świecie. Bóstwa te mogły początkowo być żartem zrodzonym z fantazji, lecz szybko stały się symbolami jego prawdy. Szczególne miejsce zajmował rozkład, który wyłonił się jako strażnik istnienia, oddając istotę tego pięknie zgniłego życia, które wiedziemy. W burzliwym okresie swojego życia Charles Fort zaczął tworzyć wciągające opowiadania, zdobywając uznanie w świecie czasopism już w tysiąc dziewięćset piątym roku.
Jego historie, pełne barwnych opisów życia w nowojorskich kamienicach, przyciągnęły uwagę Theodora Dreisera, cenionego redaktora w wydawnictwie Street and Smith. Dreiser wychwalał twórczość Forta jako najlepsze humorystyczne opowiadania, jakie kiedykolwiek widział w Ameryce, stając się jego oddanym zwolennikiem. Nie tylko kupował opowiadania Forta do sztandarowego magazynu wydawnictwa Smith's, ale również oferował wnikliwe uwagi, zachętę i wskazówki. Dreiser odegrał kluczową rolę w doprowadzeniu do publikacji powieści Forta The Outcast Manufacturers w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku. Powieść opowiada o życiu biednych mieszkańców nowojorskich slumsów na początku dwudziestego wieku. Główne postaci to grupa outsiderów i ludzi z marginesu społecznego, którzy próbują odnaleźć sens życia w trudnych warunkach społecznych i ekonomicznych. Fort przedstawia ich codzienne zmagania w sposób pełen ironii i współczucia. Fort korzysta z niekonwencjonalnego stylu narracji, wplatając humor, absurd i błyskotliwe obserwacje dotyczące społeczeństwa. Książka często była porównywana do dzieł takich autorów jak Charlesa Dickensa, choć jej ton jest bardziej surrealistyczny i eksperymentalny. Chociaż powieść nie zdobyła dużego uznania w momencie publikacji, jest ceniona przez znawców twórczości Forta jako interesujące spojrzenie na jego rozwój jako pisarza. Elementy z The Outcast Manufacturers wskazują na jego późniejsze zainteresowanie niezwykłością i niekonwencjonalnym myśleniem, które stały się znakiem rozpoznawczym jego esejów i książek o zjawiskach paranormalnych. To lektura dla osób zainteresowanych literaturą społeczną, eksperymentalnym stylem pisarskim oraz początkiem kariery Charlesa Forta, zanim stał się ikoną literatury o tematyce niewyjaśnionej. Los Forta zaczął zmieniać się dramatycznie, gdy on i jego żona Annie otrzymali kilka spadków. Nagle zostali uwolnieni od finansowego trudu, który ich pochłaniał ku wielkiemu zaskoczeniu Forta. Ta nowa stabilizacja finansowa doprowadziła jednak do komplikacji w ich relacji. Fort uważał się za bohemę artystyczną, podczas gdy Annie pragnęła wygody, większych mieszkań, nowoczesnych łazienek i szanowanych sąsiadów, szeregu burżuazyjnych udogodnień, które Fort wyśmiewał. Jednak w głębi duszy Fort marzył o życiu podobnym do życia Dreisera, pełnym wielkości i odrobiny skandalu. Pisma Dreisera były potężnym oskarżeniem przeciwko opresyjnym strukturom społecznym i religijnym, z jakimi zmagali się biedni i imigranci, przynosząc mu uznanie jako geniuszowi literackiemu, zwłaszcza za przełomową powieść Siostra Carrie. Jego kolejne dzieła nadal przekraczały granice, a jego radykalny styl życia zakorzenił się w tętniących życiem kręgach Greenwich Village. W tysiąc dziewięćset piętnastym roku powieść Dreisera, Geniusz, która śmiało eksplorowała chaos jego życia osobistego i niewierności, wywołała oburzenie i została zakazana. W chwili szczerości Fort zwierzył się Dreiserowi, że pragnie takiej kontrowersyjnej uwagi. W świecie pochłoniętym przez upadek, jak wierzył, należy z otwartymi ramionami przyjąć dekadencję. Jest to jedno z jego mniej znanych dzieł, ale cenione za swoją głęboką analizę osobowości artystycznej oraz próbę zrozumienia relacji między sztuką, życiem osobistym i społecznymi ograniczeniami. Mimo że powieść nie zdobyła takiej sławy jak inne dzieła Dreisera, takie jak Tragedia amerykańska czy Siostra Carrie, jest interesującym spojrzeniem na życie artysty i ukazuje rozwój Dreisera jako pisarza.
Twórczość Forta przeszła transformację wraz z pojawieniem się amorfy, stając się coraz bardziej abstrakcyjna. Nie mogąc napisać drugiej powieści i uwolniony od konieczności sprzedaży opowiadań, spędzał dni w bibliotece, zgłębiając różnorodne dziedziny, od ewolucji po rachunek różniczkowy. Rozwinął teorię monizmu egzystencjalnego, według której istnieje jedynie wszechświat, a zwykłe obiekty są jedynie częściami tej całości i zasadniczo nierealnymi bytami. Swoje koncepcje zgłębił w opowiadaniu o ludzkiej krwince, która uświadamia sobie swoje połączenie z rozległym systemem, podczas gdy konserwatywne komórki odrzucają tę ideę. Z biegiem czasu eksploracje Forta zboczyły w nieznane, przechodząc od znajomego świata przestrzegającego prawa do intrygującego chaosu świata bezprawia. Zafascynowały go osobliwości i dziwactwa, relacje o deszczach z żab, ludziach znikających bez śladu oraz tajemniczych obiektach tańczących po niebie. Te dziwne zjawiska rozbudziły w nim płomień ciekawości, skłaniając go do zapisywania swoich obserwacji i rozważań nad ich głębszym znaczeniem. Fort przestał być jedynie opowiadaczem historii, stając się poszukiwaczem prawdy. Oznajmił: widzę to wszystko jako trud i wysiłek, rozpoczynając podróż, która zacierała granice między metafizyką a narracją. W zagraconym mieszkaniu metodycznie porządkował dziesiątki tysięcy zgromadzonych notatek, kategoryzując je w imponującą liczbę trzynastu setek odrębnych tematów. Kierowany wewnętrzną potrzebą zrozumienia zagadkowego świata wokół siebie, poświęcił się scalaniu swoich odkryć i przemyśleń na temat niezwykłości. Przełomowym momentem stał się listopad tysiąc dziewięćset piętnastego roku, gdy zaczął syntetyzować swoje myśli o anomaliach. Pod wpływem swojego trzeciego Boga Fort poświęcił sześć miesięcy na nową książkę, której rękopis zaginął, ale jej idee zostały odtworzone przez biografów. Fort zaproponował, że istnieniem rządzi nieodkryta siła, którą nazwał X, odpowiedzialna za wszystko, co istnieje, często mylnie brana za prawa natury lub wolną wolę. Poprzez badanie anomalii wierzył, że może dostrzec wpływ X i postawić hipotezy na jego temat. W swojej pracy reinterpretował historię ludzkości w świetle tej siły, torując drogę rewolucyjnemu gatunkowi pisarstwa. Następnie Fort przeszedł do konceptu Y, który koncentrował się na związku między bezpieczeństwem finansowym a produktywnością. Choć szczegóły tego rękopisu są skąpe, Y wiązało się z pojęciem Wayland, znajdującym się w pobliżu bieguna północnego. Fort sugerował, że podróżnicy zapuszczający się w Arktykę zapoczątkują nową erę, łącząc ludzkość z mieszkańcami Wayland w celu zneutralizowania X. Ten proces miałby prowadzić nie do wolnej woli, lecz do stanu nirwany. Na przestrzeni lat Fort przekształcił swój rękopis w Księgę Przeklętych. Zrywając z tradycyjnymi konwencjami nazewniczymi, przedstawił w nim dziwne relacje, szczególnie o rzeczach spadających z nieba, jednocześnie krytykując geometrię euklidesową, ewolucję darwinowską i mechanikę newtonowską. Choć książka wydaje się chaotyczna, pokazuje jego pogląd, że wszechświat jest jednością, której nauka nie rozumie w pełni.
Fort twierdził, że zarówno nauka, jak i dawne religie tworzyły reżimy prawdy, wykluczając przeklęte fakty. Jego celem było ocalenie tych faktów, aby ukazać ciągłość istnienia oraz dążenie do ustanowienia nowego rozumienia, które uwzględniałoby uniwersalną ciągłość wszechrzeczy. Fort zaczyna od podzielenia się swoją wiarą, że istnieje niezliczona liczba dziwnych zdarzeń, rzeczy, których nauka często nie potrafi wyjaśnić lub które woli ignorować. Zauważa, że środowisko naukowe często szybko odrzuca raporty o tych tajemnicach, co jego zdaniem jest problemem. Aby udowodnić swoją tezę, Fort dzieli się różnorodnymi, niezwykłymi historiami. Jednym z najbardziej fascynujących i dziwnych zjawisk, które Charles Fort opisał w Księdze Przeklętych, był tak zwany deszcz ryb, który miał miejsce w tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym roku w miejscowości Yoro w Hondurasie. Historia ta stała się jednym z najbardziej znanych przypadków w historii fenomenów meteorologicznych, które nie mieściły się w ramach tradycyjnych wyjaśnień. W Yoro, małym miasteczku w Hondurasie, podczas intensywnej burzy z nieba spadły tysiące małych ryb. To zdarzenie miało miejsce kilka razy w roku, a mieszkańcy Yoro stali się przyzwyczajeni do tego, że w trakcie szczególnych burz padały ryby, które były wciąż żywe, choć wyłowione z powierzchni ziemi były wycieńczone. Zjawisko to zaczęło być obserwowane na szeroką skalę w tysiąc osiemset sześćdziesiątym roku, ale najbardziej intensywny deszcz ryb miał miejsce właśnie w tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym roku, kiedy to z nieba spadło ogromne ich stado. Zdarzenie wywołało duże poruszenie, ponieważ nikt nie wiedział, jak to możliwe, by ryby opadały z nieba podczas deszczu. W relacjach świadków mówi się, że ryby były zupełnie nieuszkodzone, co jeszcze bardziej zaskoczyło mieszkańców. Innym możliwym wyjaśnieniem, które nie zostało nigdy potwierdzone, jest istnienie deszczu ryb i innych drobnych organizmów wodnych w wyniku niezwykłych warunków atmosferycznych. Silne prądy powietrzne mogą porywać nie tylko ryby, ale i inne drobne organizmy z jezior, rzek lub nawet z oceanu. W Yoro od tego czasu fenomen deszczu ryb stał się jednym z najbardziej znanych aspektów lokalnej kultury. Co roku mieszkańcy obchodzą specjalny festiwal, zwany Festival de la Lluvia de Peces, Festiwal deszczu ryb, aby uczcić to niezwykłe wydarzenie. Tradycyjnie mieszkańcy zbierają ryby po takich deszczach, a zebrane ryby są wykorzystywane do przygotowywania potraw regionalnych. Zjawisko to przyciąga turystów, którzy przyjeżdżają, by na własne oczy zobaczyć ten niesamowity fenomen. Charles Fort nie ograniczał się tylko do przedstawiania zjawisk meteorologicznych jako ciekawostek. W Księdze Przeklętych wykorzystywał te przypadki jako argumenty na rzecz swojej tezy, że wiele zjawisk pozostaje niewytłumaczonych lub ignorowanych przez naukę. Dla Forta deszcz ryb lub krwi z początku tego materiału był dowodem na to, że zjawiska takie jak to, choć mogą być zdumiewające, Są częścią większego, nieznanego porządku, który wymyka się utartym teoriom. Fort przypuszczał, że takie anomalie, podobnie jak inne fenomeny, mogły być ukrywane lub ignorowane przez naukowców, którzy nie byli w stanie ich wyjaśnić w ramach obowiązujących teorii. Choć współczesne wyjaśnienia opierają się głównie na teoriach związanych z cyklonami i wirami powietrznymi, fenomen ten wciąż pozostaje jednym z najbardziej tajemniczych i fascynujących zjawisk natury, które wykazują, jak wiele wciąż nie rozumiemy o otaczającym nas świecie. Fort zagłębia się także w opowieści o tajemniczych światłach, zjawiskach widmowych i dziwnych zjawiskach atmosferycznych. Na przykład wspomina o obserwacjach niezidentyfikowanych obiektów latających U F O długo przed tym, jak ten termin stał się popularny. Wiele z tych obserwacji pochodzi od wiarygodnych świadków, takich jak piloci czy astronomowie, i rodzi interesujące pytania o to, co tak naprawdę dzieje się wokół nas, sugerując, że mogą istnieć nieznane siły lub istoty wpływające na naszą rzeczywistość. Ostatecznie praca Forta skłania nas do ponownego przemyślenia, jak ściśle definiujemy to, co jest realne, i do zachowania otwartego umysłu na tajemnice świata. Zaprasza nas do poszerzenia naszego rozumienia i rozważenia, że wszechświat może być o wiele bardziej złożony i dziwny, niż obecnie sądzimy. Krytyka myślenia naukowego Charlesa Forta stawia ważne pytania o to, jak sztywne i ustalone mogą być pewne naukowe przekonania. Twierdzi, że nauka często zbyt ściśle trzyma się akceptowanych idei, ignorując dowody, które mogą je obalić. Takie rygorystyczne podejście może ograniczać nasze rozumienie wszechświata i świata wokół nas. Fort podkreśla, że nauka to nie tylko czyste fakty, jest głęboko uzależniona od wpływów kulturowych i społecznych. Naukowcy, podobnie jak wszyscy inni, są kształtowani przez świat, w którym żyją, co może prowadzić ich do preferowania pewnych wyjaśnień, które wydają się bardziej akceptowalne lub pasujące do ich kontekstu, a nie tych, które mogą być bardziej trafne. Na przykład, gdy naukowcy napotykają dziwne zjawiska, które nie pasują łatwo do obecnych teorii, często je odrzucają jako zwykłe anomalie lub błędy. To odrzucenie oznacza, że potencjalnie interesujące i ważne odkrycia są pomijane w dyskusjach naukowych, co uniemożliwia szersze zrozumienie rzeczywistości. Jednym z głównych punktów Forta jest to, że w dążeniu do obiektywności nauka może przeoczyć własne uprzedzenia i subiektywność. Zauważa, że instytucje naukowe mają tendencję do faworyzowania określonych metod i rodzajów dowodów, często ignorując informacje jakościowe, które mogłyby dostarczyć cennych wskazówek. Taki selektywny fokus może ograniczać głębokość wiedzy naukowej. Co więcej, sztywne trzymanie się ustalonych idei może stłumić kreatywność i innowacje w nauce. Fort zwraca uwagę, że wiele przełomowych odkryć pochodzi z kwestionowania statusu quo i badania niekonwencjonalnych idei, ale społeczność naukowa często opiera się takim wyzwaniom, woląc trzymać się znanych teorii. Fort krytykuje także procesy, przez które nauka jest akceptowana i walidowana. Czynniki takie jak recenzje naukowe, praktyki publikacyjne i finansowanie mogą tworzyć uprzedzenia faworyzujące niektóre badania kosztem innych, co uniemożliwia prawdziwe badanie nowych idei.
Jednym z bardziej tajemniczych zjawisk opisanych przez Charlesa Forta w Księdze Potępionych jest historia znikających wysp, które były obserwowane na Morzu Karaibskim w tysiąc osiemset siedemdziesiątym piątym roku. Zjawisko to, choć nie zostało dokładnie wyjaśnione, przyciągnęło uwagę Forta jako przykład niewytłumaczalnego fenomenu, który nie pasował do żadnej znanej teorii naukowej. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym piątym roku, podczas żeglugi przez Morze Karaibskie, marynarze na statku zauważyli nieznaną wyspę. Była to wyspa, która nie była zarejestrowana na żadnej mapie, co wywołało zdziwienie i zaciekawienie załogi. Wyspa wydawała się być mała, ale była na tyle zauważalna, że została dokładnie zlokalizowana przez nawigatorów. Po kilku godzinach, kiedy statek zbliżył się do niej, wyspa zniknęła. Zniknięcie wyspy nie zostało wyjaśnione w sposób tradycyjny. Mimo iż niektóre źródła sugerowały, że mogło to być złudzenie optyczne lub błąd w nawigacji, nie było to w pełni przekonujące wyjaśnienie. Co więcej, podobne przypadki znikających wysp były zgłaszane w innych częściach świata, co sprawiało, że fenomen z Morza Karaibskiego był jeszcze bardziej fascynujący. Fort zebrał liczne relacje o podobnych wyspach duchach, zjawiskach, które pojawiają się na horyzoncie i nagle znikają, nie pozostawiając śladów. Istnieje kilka teorii próbujących wyjaśnić takie przypadki. Jedno z możliwych wyjaśnień dla znikających wysp wiąże się z atmosferycznymi zjawiskami optycznymi, takimi jak Fata Morgana. Fata Morgana to rodzaj mirażu, który występuje, gdy światło jest załamane przez różne warstwy powietrza o różnej temperaturze. Może to prowadzić do powstawania wysp, które nie istnieją w rzeczywistości, ale wydają się realne w odpowiednich warunkach atmosferycznych. W regionach oceanicznych, w tym na Karaibach, występują obszary wulkaniczne, które mogą tworzyć podwodne wyspy. Wulkaniczne wynurzenia mogą pojawić się na krótki okres tylko po to, by zatonąć z powrotem w wyniku zmian ciśnienia w oceanie. Takie wyspy mogą wydawać się trwałe przez kilka godzin lub dni, ale ich istnienie jest efemeryczne. Fort w swojej książce sugerował, że wiele takich zjawisk mogło mieć swoje źródło w nieznanych nam jeszcze naturalnych procesach. Istniała możliwość, że znikające wyspy były jedynie objawem jakiegoś większego kosmicznego lub geofizycznego zjawiska, które wymykało się ówczesnemu rozumieniu nauk. Fort nie ograniczał się do opisania tylko tej jednej historii z Morza Karaibskiego. Zjawisko znikających wysp było znane w innych częściach świata, a niektóre historie były opisywane w relacjach marynarzy. Wydaje się, że w wielu przypadkach podobne wyspy, które nagle pojawiały się na horyzoncie, a potem znikały, były także widziane w innych rejonach, takich jak Morze Północne czy Oceany Indyjski i Spokojny. Fort opisał te przypadki jako część szerszego zjawiska, które wydaje się wykraczać poza normalne wyjaśnienia. W przeciwieństwie do dominującej w jego czasach nauki, która preferowała racjonalistyczne wyjaśnienia, Fort sugerował, że wiele z tych zjawisk mogło wynikać z nieznanych, ukrytych praw natury, które wciąż pozostają poza zasięgiem naszej wiedzy.
Ostatecznie Fort opowiada się za bardziej otwartym i elastycznym podejściem do badania naukowego, takim, które wita niepewność i jest gotowe zmieniać ustalone teorie, gdy pojawią się nowe dowody. Wyobraża sobie naukę, która jest ciekawa szerszego kręgu zjawisk, która ceni dziwne i niewytłumaczone jako możliwe wskazówki do głębszych prawd. Podważając dogmatyczną naturę naukowej obiektywności, Fort zachęca nas do ponownego przemyślenia tego, co uważamy za prawdziwą wiedzę. Jego idee przypominają nam o znaczeniu zachowania otwartego umysłu i pokory w naszej drodze do zrozumienia oraz gotowości do eksplorowania tajemnic, które kwestionują nasze podstawowe założenia dotyczące świata. Nie poprzestał jednak na tym. Fort zapuścił się również w rejony gigantów i wróżek. Wyobraźmy sobie ogromne siekiery, zbyt duże dla ludzkiej dłoni, wywołujące debaty na temat istnienia olbrzymów, a także opowieści o krzyżach wróżek i osobliwych trumnach, które zdawały się sugerować istnienie ukrytego świata. Dodatkowo Fort poruszył temat zjawisk poltergeistów, zarysowując nutę nadnaturalności kilkoma wstrząsającymi anegdotami. Zagadki pogłębiały się, gdy Fort opisywał zagadkowe zniknięcia wielu osób, w tym przerażającą historię kilkuset dusz zaginionych w schronisku podczas katastrofalnego trzęsienia ziemi w Lizbonie w tysiąc siedemset pięćdziesiątym piątym roku. Wspomniał również o złowrogiej tajemnicy Mary Celeste, której poświęcił znacznie więcej uwagi w późniejszym dziele Lo. Jakby tego było mało, Fort poszerzył swoje badania o obserwacje na niebie, dokładnie analizując liczne doniesienia o U F O, długo przed tym jak termin ten zyskał popularność po ikonicznych obserwacjach Kennetha Arnolda w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku. Swoją eksplorację zakończył mrożącym krew w żyłach incydentem diabelskich śladów, który zaintrygował Anglię w tysiąc osiemset pięćdziesiątym piątym roku oraz opisami podobnych zagadkowych przypadków. W swojej książce uwzględnił także relacje o trójkątnych U F O, które raportowano na całym świecie już od lat osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku, czyniąc swoje dzieło prawdziwą skarbnicą niezwykłości i niewyjaśnionych zjawisk. Obiekty, które nazywał niebiańskimi, często uznawano za nieprawdziwe, podczas gdy przeklęte fakty często odradzały się jako prawdziwe. Życie istnieje w sferze pośredniej między tymi skrajnościami, co prowadzi do nieustannej transformacji. Fort określał swoje podejście jako intermediatyzm, twierdząc, że nic nie jest całkowicie rzeczywiste ani nierzeczywiste. W tym sensie życie jest rodzajem czyśćca, a Fort, niczym współczesny Dante, mapował metafizyczny krajobraz wszechświata. Odnosił się do swojego dzieła, Księgi Potępionych, jako do religii, podkreślając jego filozoficzne i duchowe znaczenie. Tworząc swoją nietypową teologię, Fort balansował na cienkiej granicy między kreatywnością a dziwactwem, podobnie jak autorzy fantastycznych tematów, takich jak Atlantyda. Jednak Księga Przeklętych wyróżniało się swoją zabawną i śliską narracją, odbiegając od poważnego charakteru podobnych dzieł. Fort stwierdził: zrezygnowałem z fikcji, wszystko jest fikcją, sugerując świat, w którym granice między rzeczywistością a nierealnością się zacierają. Proponował dzikie idee, takie jak Super Sargasso Sea w górnej atmosferze i ludzkość jako jedynie własność. Pomimo swojego sceptycyzmu, całkowicie porzucił teoretyzowanie, koncentrując się na wyrażeniach.
W Księdze Przeklętych Charles Fort opisuje również niezwykłe zjawisko deszczu szczurów, które miało miejsce w Londynie w tysiąc osiemset pięćdziesiątym roku. Jest to jedno z najbardziej niezwykłych i dziwnych zjawisk opisanych przez autora, które wykraczało poza wszelkie dotychczasowe wyjaśnienia naukowe. Wydarzenie to łączyło w sobie elementy niewytłumaczalnego zjawiska atmosferycznego oraz zagadkowego działania sił przyrody. W tysiąc osiemset pięćdziesiątym roku mieszkańcy Londynu byli świadkami niesamowitego wydarzenia. Podczas burzy z nieba spadły tysiące martwych szczurów. Relacje mówiły o tym, że szczury opadły na miasto, jakby były częścią jakiegoś większego zjawiska, które nie miało logicznego wyjaśnienia. W opowieściach mówiło się, że szczury były w stanie dosłownie spadać z nieba, jak deszcz, przy czym były martwe lub w stanie wyczerpania. Żadne zwierzęta, które spadały z nieba, nie wykazywały oznak życia, co stawiało pod znakiem zapytania tradycyjne wyjaśnienia tego zjawiska. Relacje o tym wydarzeniu zostały przekazane przez świadków i były szeroko komentowane w gazetach tamtego okresu. Choć zjawisko to było wyjątkowe, nie jest jedynym przypadkiem, kiedy szczury lub inne zwierzęta miały spaść z nieba podczas burz. Zjawisko to powtarzało się w różnych częściach świata, a szczególnie w krajach o tropikalnym klimacie, gdzie takie deszcze zdarzały się okresowo. Fort, choć nie przedstawiał jednoznacznych odpowiedzi na zjawiska tego typu, omawiał możliwe wyjaśnienia w ramach swoich badań. W przypadku deszczu szczurów w Londynie wskazywał on na kilka teorii, które mogłyby wyjaśniać takie wydarzenie. Często tego rodzaju zjawiska miały miejsce w czasie silnych burz z deszczem, które sprzyjały przenoszeniu mniejszych obiektów, w tym także zwierząt. Przykładem mogą być huragany, cyklony czy inne nieprzewidywalne zjawiska atmosferyczne, które mogą mieć ogromną siłę wciągania, a także przemieszczać ciała zwierząt na bardzo duże odległości. Fort w sposób charakterystyczny dla swojej pracy sugerował, że takie zjawiska mogły być efektem jeszcze nieznanych nam naturalnych procesów atmosferycznych. Z tego punktu widzenia deszcz szczurów byłby częścią większego zjawiska, które nie pasowało do znanych praw natury, które wtedy w dziewiętnastym wieku były rozumiane jako absolutne. Fort był zdania, że istnienie takich zjawisk może świadczyć o tym, że w naturze wciąż istnieją nieodkryte zjawiska, które nauka nie potrafiła jeszcze wyjaśnić. Interpretacja Forta wspomnianych opadów i obserwacji U F O opiera się na koncepcji Super Sargasso Sea, rodzaju stacjonarnego oceanu, w którym wszystko, co zagubione na Ziemi, w niewytłumaczalny sposób zostaje znalezione i czasami spada z powrotem na Ziemię. Rozwinął tę koncepcję szczegółowiej w swoich późniejszych dziełach. Choć sam Fort najwyraźniej nie przyjmuje tej wyjaśnienia w pełni, nie stara się on dostarczyć wyjaśnienia dla zjawisk omawianych w tej książce. Zamiast tego po prostu przedstawia fakty takimi, jakie są, pozostawiając czytelnikom swobodę wyciągania własnych wniosków. Jego niechęć do wyjaśniania omawianych zjawisk sprawiła, że niektórzy sceptycy i krytycy, zwłaszcza Martin Gardner, określili Forta jako jedynie negatywnego krytyka lub dziwaka. Każda z tych historii, podobnie jak przypadek czerwonego deszczu, była świadectwem zjawisk, które wykraczały poza ówczesne rozumienie naukowe.
Charles Fort zbierał je, by wykazać, że wielu z tych fenomenów nie da się wyjaśnić w ramach tradycyjnych teorii, a ich ignorowanie przez naukę było dowodem na to, że nie wszystko, co się dzieje w świecie, jest rozumiane lub zrozumiałe w sposób konwencjonalny. Dla niego te niewytłumaczone zjawiska były dowodem na istnienie czegoś, co przekraczało ówczesne możliwości poznawcze ludzkości.